Dobra, mamy tutaj jeszcze parę rzeczy do przejęcia. Native American, mity i legendy, co? Czyli kurwa kompletnie niepotrzebne, ale otwórz się książkę.
Unless you want to make out with an ice sculpture, I suggest you get a fire going pronto.
Niedźwiedzica wpadła w szał, rzuciła się na kupca, nie uszło od potężnego orła, kupiec dotarł. O kurwa, mać ile czytania, Jezus Maria. Wielki duch zagniewany postępkiem nie zatrzymał go, dał niedźwiedzicy możliwość pomszczenia młodych, rozgniewać ziemię, ten wielki duch dostrzeże jakiś duch lasu, jakieś takie rozkminy grube.
Looks like we weren't the only ones to meet the friendly neighborhood terror bears.
That does not make me feel any better.
Okej. Myśliwi rdzennych ludów Ameryki korzystali z symboli i oznaczeń wyrytych na drzewach bądź namalowanych na ścianach, by komunikować się z innymi członkami plemienia. Duża część symboli stanowiła wyraz ich wyznań religijnych i wydarzeń. Inne ostrzegały przed niebezpieczeństwem lub miały zapewniać ochronę. Z jeszcze innych korzystano, by oznaczyć bogate tereny łowieckie.
You're lighting a fire, Michael, not writing a novel.
Większość symboli wykorzystywanych przez dane bla bla bla.
How much longer is it gonna take you?
Dobry teren łowiecki, wizja lub sen o przyszłości, urok lub zaklęcie chroniące przed złymi duchami. Dobra, tylko tutaj dwie kartki mamy. Tararara. Jakieś rzeczy, ludzie, które będą się wydawały troszeczkę ciekawsze, będę wam odczytywał. Kurwa, przejdę tędy czy nie? Rozpalamy?
It's so cold in here right now, my tongue would get stuck to your flagpole.
God damn it.
Wow.
Do mojego masztu?
Good lighting.
<laughs> Baby. Możemy pogadać o moim maszcie za chwilę, tylko pozwól, że rozgrzeję tu atmosferę. Dobra, trzeba naładować chyba czegoś do środka. Jest drewno. Tu jeszcze jakiś ten. Rozpała by się przydała. Pała też. O kurwa, jedna zapałka. Ho! Yeah!
Man one, fire two.
O kurwa, gdyby za każdym razem kominek się tak łatwo rozpalał.
Very nice. Bravo.
Zajebiście. O kurwa, idzie ten potwór. To nie może być człowiek, widzicie? To wygląda, jakby łaziło na czterech łapach.
All right, my lady.
I to dość szybko.
What comes next?
Jeszcze ma taki wzrok. Kurwa, ludzi widzi przez ściany. Nie poruchacie się, ludzie.
Oh, hell yeah.
Aktualizacja efektu motyla. Co mam dalej? Mike nadal jej imponował. Maje Jessica była naiwna. Aha, okej. Dobra, potworze, wpierdalaj ich. O, oni już się porozbierali tam. O, prawie, prawie do końca. Zaraz zginiesz, pało. Zostanie z ciebie mało. Mięsa i kości. Nie przyjmiesz nigdy już gości. O, a! Uuu, ona już w stanie takich ogólnie trzeci rozbiór Polski.
Mike? What is that?
Okay, well, go find out now, please.
<laughs> Jesus. Co to było? Co to było? Kiedy będziemy już chodzili po tej chatce z dachem na wierzchu? Czekajcie, ja tutaj coś jeszcze mogę w ogóle rozkminić dookoła, czy już raczej niczego ciekawego tu nie ma? Poglądajmy jego klatę. Mike, you're so sexy. Wygląda trochę jak Alan Wake, jeszcze z tą latarką chodzi. A, pewno dobry pomysł tutaj, kurwa, iść. Coś tu gra. Muzyka. Wow, damn! To trochę chujowo. Telefon. Ona wcześniej muzykę puściła, ale czy to... Dobra, no mamy telefon.
It's your phone.
No ona już prawie naga.
What? How is it my phone?
I don't know, it just came through the window.
No chyba nie.
Oh, for fuck's sake, god damn it.
What?
Those goddamn assholes probably followed us out here to fuck with us and just when we were getting down to business.
Pewnie już nie jest w nastroju. O kurwa. Ona ma te warkoczyki. Ona ma te warkoczyki.
Hey! Yeah, pricks! That means you! I know you're out there.
To ona się w tej klatce obudziła.
What are you trying to do? You want to ruin our fun that bad?
I w tym właśnie biustonoszu.
Well, guess what?
Nie żebym pamiętał biustonosz.
You can't. You can't ruin our good time because Michael and I are gonna fuck. That's right. We are going to have sex and it's gonna be hot. So enjoy it because I know we're going to. <sighs>
Aha, dobrze, że ogłosiła to całej kurwa florze i faunie w lesie. O kurwa! Chryste panie, ja pierdolę, kurwa mać! Okej. I tak.
Do you really think the girls were communicating with us?
Mhm.
I don't know if I wish they were, if I wish they weren't.
O fuck. O kurwa.
Guess we should find out.
Dobra, idziemy. <laughs> O ja pierdolę. Wyciągnęło ją, kurde. To była jakaś łapa. To był jakiś kurwa stwór. To nie wyglądało na pewno jak człowiek.
Josh looked really freaked out at the seance.
Yeah, I mean, he looked like he was keeping it together, but
Do you think we shouldn't have mentioned his sisters?
I mean, it's why we came back up here.
Yeah, but not to, like, have a seance. Maybe we went too far.
Wszystko zamknięte oczywiście. Ja nie wiem, czy ja mam iść za nim, czy mam szukać tego dowodu całego. Chodźmy na razie za nim, może on nas do biblioteki zaprowadzi. Chociaż wydaje mi się, że już byliśmy w... A nie, tu jest... O Jezus! Kurwa mać!
Holy crap!
Are you okay?
I think so.
Ja pierdolę, co się stało? Też tam nikt tego nie
Look.
What?
pchnął. One wyskoczyły.
There was something behind the books.
Ja pierdolę, Jezus Maria.
What is that?
Is it a button?
Już mięśnie mi się napinają w
Why would there be a button?
That's a good question.
karku.
Should I push it?
Nie wiem czemu.
That's what buttons are For, I guess.
Push the button and let me na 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 na. Hadonk. O chuj, ukryty pokój.
Panel opens, head explodes.
Are we like in a movie right now?
If we are, I hope it's wrong.
Wyciągnę sobie pada na biurko, będzie mi wygodniej.
Leave it to the Washingtons to have secret passages in their house.
I mean, maybe they didn't even know this place is super old.
So, should we take a look?
Yeah, after you.
No, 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 no. You go.
Gee, thanks.
Chris zginie w chuj. O! O kurwa, pająk! O! O, widzę, że wizyta u doktorka jednoznacznie określa chyba, co będzie nas straszyło w danym momencie.
Whoa.
Zdjęcie
What?
Whoa,
portretowe, co?
What did you find?
is this...
Nie mogę to obrócić, powinien być w stanie, ale coś nie chce działać. O kurwa. Dorwę je i spuszczę im krew jak prosiakom, a potem obedrę z tej jaśniutkiej skóry. Jebane 16 lat. Czekałem 16 lat na słodziutką Hannah i Beth. Oh shit. O, to grubo.
Holy cow. Now, Ash, I don't want to freak you out, but look at this.
What? Chris, what is that?
I think this might be what the spirit board wanted us to find.
The clue?
Yeah, it's a letter.
Let me see it.
It's a threat.
Chris, this is serious. We need to find Josh right now.
O Boże, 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 Boże. Dobra ludzie, powracamy w takim razie. A wszystkie akcje tutaj się skończyły. Dobranoc wszystkim, którzy sobie idą, a my cóż, a my, co my mamy teraz robić dokładnie, bo już zapomniałem. Bieżący cel, znajdź Josha. O Boże, gdzie ja kurwa znajdę Josha? Przecież ten dom jest zajebiście wielki. Nie ma tutaj już nic. No wejdź, zejdź z mojej drogi, kobieto. Ktoś nas tutaj właśnie na kamerce ogląda. To jest podejrzane, bo wiecie, to jest dom poniekąd należący też do Josha. Człowiek notatki w stylu 16 lat czekałem, żeby was zajebać, troszeczkę nie pasują tutaj do tego, żeby to mógł być Josh, tak więc no. Do wszystkich pytających się, ile jeszcze potrwa Until Dawn. O kurwa, drzwi się tutaj otworzyły. Nie jestem pewien, bo gierka mi się ogólnie podoba. Czekajcie, ja muszę sobie jednak pada trzymać tutaj. <clears throat> Jedziemy dalej.
What was that?
What was that? O, zajebiście, jakaś maska, świetnie. Świetnie, super zajebiście. Co to kurwa, tajne przejście jakieś? Nie. Wygląda jak zwykłe przejście. Kontynuujmy.
Do you think someone was actually after Hannah and Beth?
If so, that would be really messed up.
No nie, kurwa, zaledwie coś, co zionęło ogniem.
Co my tutaj mamy? Drzwi na zewnątrz chyba. Nie będę może na zewnątrz wychodził. Zobaczmy, czy tutaj jest jakieś przejście. Jest jakieś przejście dalej.
So, I've just been thinking about something I saw earlier with Sam.
What?
There was like this wanted poster, like full-on Western style, you know?
So?
And Sam really thought there was someone following her around.
So what you're saying, there's some criminal up on the mountain with us?
Well, there was that guy I told you about.
Whoa, wait, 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 what guy?
The guy who threatened the Washingtons. I mean, he said he wanted to take revenge by burning the whole place down. And then I found that crazy psycho letter.
Chris, if this is your way of trying to make me feel better, you're fired.
You hear that?
That was Josh!
To był Josh.
Coming from the kitchen.
Josh!
Josh! Coming! Hold on!
O kurwa. O, świetnie!
Ashley, what's going on? Let me in!
Zajebiście!
Ashley! I'm gonna...
Jeb. No kurwa, otwierajcie się drzwi. Co się dzieje?
Ash? Ash!
Wow, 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 wow! Skurwysyn! O, gościu, ktoś w masce klauna. Chyba klauna? Nie wiem, czy klauna. Nie, to nie wygląda jak klaun. Ja pierdolę, no to faza. Gościu ma na sobie jakiś strój, jak takiego jakby pracownika, wiecie, taki kombinezon roboczy. No i takie torby z narzędziami. What the fuck? Kim jesteś? Gnido. O chuj chodzi. Gościu ma takie rękawice, jak ten na przesłuchaniach u psychologa. O damn. O! O, widzę, coraz ciekawiej jest w gabinecie pana psychologa. Jakieś martwe zwierzę tam kurwa leży. Rozcięte. I jakiś manekin z maską. Kurde mol! Koniec epizodu, widzę, mamy znowu pogadankę z psychologiem.
I'm going to show you some pictures of people that you have come to know and like. But maybe you don't like them as much as you pretend to. Well, this is an exercise in honesty. Tell me which person from each pair you like the most. Take your time, your answers are important.
O Boże. Sam czy Josh? Wolę sam.
Matt czy Emily? Właśnie kurwa, gdzie się Matt podział? Zniknął. Wolę Matta <laughs> niż Emily. Emily to sucz. Ashley czy Chris? Ashley czy Chris? Chyba bardziej lubię Chrisa. Debil, ale bardziej powiedzmy lubię Chrisa. <laughs> Może wyznaczam osoby, które kurwa zginą niedługo. Majka czy Jessica? Jessica! Jessica jest kurwa, wiecie. Wylatuje w bieliźnie na śnieg, grozi wszystkim, mówi, z kim się będzie pieprzyć. <laughs> Tamten jakie uśmieszki. Josh czy Emily? Kurwa, trudny wybór. Josh. True story ma takie rękawice jak ten pan clown. Wolę Majka czy Ashley? Ashley wolę.
So tell me, in this little game you're playing so diligently, who is it that you most dislike?
O. Nie lubię Emily. Nie lubię Emily. <laughs> Albo wyznaczam, kto zginie, albo wręcz dokładnie odwrotnie.
A bit too bitchy for your taste. Often the lack of confidence manifests itself as overconfidence. Think about that. Is that not just a little bit like... Oh, once again, I'm afraid we're out of time. We'll talk again soon.
God fucking damn it. Co się tutaj dzieje w ogóle w tej grze? Ja nie ogarniam. Szalone rzeczy się dzieją.
Hold on!
There is one individual we're considering as a person of interest. He has an interesting history with the Washington family. Apparently, he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers.
S.
I?
S. T.
Sister?
Ask it whose sister.
Josh, it's gotta be.
Which sister is it then? Run!
Oh! Oh! Oh my God!
Ash! Hey!
Prawda jest taka, że cokolwiek porwało tą blondynę, niekoniecznie oznacza, że ona nie żyje. No dobra, wracamy. Tutaj mamy już grubą akcję.
Jessica! Oh my God! Oh my God!
Chryste, kurwa, panie.
Jess! Jess!
Tym razem trzymam się ścieżki.
Dobra, quick time eventy znowu się zaczną. Muszę się mocno skupiać. Strzelamy! Wow, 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 zakrwawiona!
Jess!
Coś ją w plecy O kurwa! No celuj kurwa dalej w prawo, co ją tam ciągnie, paściarzu, kurwa! Zginę w chuj!
Yeah! Fuck, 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 fuck!
Straciłem lampkę. Nie wiem, gdzie mam broń. Dobra, jest broń. A nie, lampka też jest, dobra. Przeżyłem. <laughs> Tu, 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 tu. No, tylko nie spadnij, paściarzu. Kutafiksie jeden. Mam nadzieję, że dobre ścieżki w miarę wybieram. Nie wiem, może każda jest prawidłowa, ale trudno powiedzieć, wątpię. Gdzie ja dobiegnę? Co się kurwa dzieje? Co to za stwór jest?
No, no, damn it!
Jedziemy dalej! So much fun! Muszę tylko bardzo szybko reagować na quick time eventy. Fuck! Dobra, żyję.
One, one. Let's go, Mike boy.
Lampka mi się zjebała? Gdzieś tam spadła? Czy się rozbiła? Nie wiem. Chyba coś mnie złapie za nogę teraz. Nie zdziwiłbym się. Dobra. Lampkę jest nieprawdopodobnie wytrzymała. Oh shit.
Jessica!
O, tu pewnie jest ta klatka cała, w której ono się obudzi.
Jess! Jessica, I'm coming! I'm coming!
Którędy mam do niej iść? Nie wiem, nie tędy. No kurwa, szybciej chodź, Pausztajnie! Wbiłeś do jakiejś kurwa tego... O Boże, winda, winding... No kurwa, tak wolniej się nie da! Porwali ci kobietę, ktoś ją torturuje, krzyczy, ciągnie i to w samej bieliźnie, a ty sobie tak dreptasz, kurwa! O, coś tu jest. Totem, o chuj.
Tak, baw się totemami, kurwa, najlepszy moment. Wilka będzie... Totem pomocy, coś z wilkiem. Żeby wilka pogłaskać? Mam wilki, kurwa, głaskać, kurwa, w tej grze? Powaliło was? Nie mam dość problemów, żebym jeszcze miał wilki głaskać?
Jessica!
Szybciej! O, znowu są jakieś te kopalniane tereny. One jest bardzo niedaleko, bo ją słychać strasznie wyraźnie. Okej. Okej. A, to była winda, a nie klatka. Wow!
No! Oh, God! Jessica! No, Jessica. No, Jessica. What the fuck?
O, ja pierdolę. O kurwa, Mike potknął się podczas pogoni za Jess i Mike przybył za późno. Ja pierdolę, czyli gdybym skoczył tam wtedy, a nie szedł po tej z boku, to bym tam szybciej dotarł i ją uratował. <laughs> O ja jebie. No to kurwa po waflu. <laughs> No, lodzika nie będzie. <laughs> Bo nie ma dolnej części szczęki. <laughs> Jezus Maria. On sobie przypomniał, że przez to, że szedł tak z boku zamiast skoczyć, to był za późno. Ja pierdolę. Aż kurwa masakra. Dobra, trudno się mówi, no. Taka gra. Nie da się przewidzieć, jaka decyzja co spowoduje. Mogłem pomyśleć, że powinienem był szybciej przyjść. Strzeliłem w coś, kurwa. Fajnie, że momentalnie strzeliłem i już nie mam celownika przy oku. Trudno! Nie musimy uratować wszystkich. Nikt nie powiedział, że ta gra się musi skończyć idealnie. Czasami dobre są skróty, czasami dobre są ścieżki normalne. Ostrożnie, szybko, ostrożnie. Nie mamy już się po co śpieszyć. On już nie żyje. Spróbujmy ostrożnie, bo jeszcze my się zajebiemy, a do tego bym już nie chciał doprowadzić. Kurwa, no Nathan Drake, Alan Wake. Gościu jest po prostu człowiekiem renesansu.
Okay.
No zobaczymy, czy damy radę.
Christ, come on, come on, come to Papa.
Hopaj. Jak coś się tutaj urwie i ja zginę, to będzie nieciekawie. O kurwa! Dobra, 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 to był chyba zły pomysł. Jak na razie nie tak źle mi idą quick time eventy. Hopaj. God damn it. Ktoś tam kurwa idzie?
There he is.
Przecież to był człowiek zwykły. Nie był żaden kurwa potwór. What the fuck? Ah! Nie mam, nie mam.
Piece of shit.
A, no tak. A nie. Nie, no to był raczej człowiek.
I just gotta make it.
Holy shit, gdzie jestem? Aha, nie ma knota, czy mi się wydaje tylko? A. Dobra, rozpalone. God damn. Laska mi umarła. <laughs> I to tak hardkorowo. Ale trudno się mówi, no. Decyzje, decyzje. No, przyjaźnie jest.
Jesus.
Co to jest?
Fuck is that place?
<laughs> On jest niesamowicie. O, to coś, ten ktoś tam szedł. O, fuck. A, kurwa, no, ekscytująco się zrobiło, to pewne.
What?
Gra się rozkręciła już na maksa.
Oh. Oh, no. Oh. Ashley! Oh.
Dobra. Co się tutaj dzieje? Co się tutaj dzieje?
Ash. Ash!
Coś jest na ziemi. Krew. I kawałek jej. Nie, jakaś poduszeczka? Otworzyłbyś to.
Not good. Not good at all.
Nie mógł tego otworzyć, tam był zamek błyskawiczny. Ha. No dobra, to pewnie będzie zamknięte. O, shit!
What the fuck?
O kurwa, krew na ścianie. To nieprzyjemnie.
Oh, shit. No.
God damn it! Bardzo nieprzyjemnie. Dam radę tu gdzieś jeszcze pójść? Dam radę. Dobra, idziemy przed siebie w takim razie.
Ash!
Co, my na zewnątrz wychodzimy? Na zewnątrz. O kurwa. Ta, ra, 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 ta muzyka. To nie jest dobry pomysł, ziomek.